Dobry wieczór. Niektórzy mają place do driftowania swoimi B M kami, niektórzy mają stoki narciarskie i snowboardowe, a w Dobczycach jest ulica Kasztelana Dobka, czyli tak popularnie zwany Miedzuch, najlepszy tor saneczkowy w mieście. Zobaczcie. Dobry wieczór, dobry wieczór. Dużo śniegu na Miedzuchu. I w zastępstwie zjechaliśmy ulicą Kasztelana Dobka. Też było fajnie, tylko jedne sanki się nam rozwaliły, poza tym jest ok. Nie wolno tego robić, pamiętajcie, to jest bardzo niebezpieczne.